Od jakiegoś dłuższego już czasu, prawdę mówiąc od roku, nawet dwóch lat, chciałem stworzyć takie nagranie, taki filmik, ażeby traktował on o tak zwanym cierniu Pawła. Czym ten cierń był i co jest z nim związane. Bo w Biblii jest napisane, że Paweł miał swój cierń, jedni traktują to jako chorobę, inni nie. I należałoby wyjść z tego punktu, czy uzdrowienie człowieka jest wolą Bożą, czy choroba jest wolą Bożą, i po nitce do kłębka dojdziemy do tego, czym był cierń Pawła. Bo to, że ludzie mylą się i sami sobie ustalają takie doktryny, wynika z tego, że nie rozumieją, jaka jest wola Boża, nie rozumieją tego, co swoim życiem, swoją misją tutaj na ziemi dwa tysiące lat temu pokazał Pan Jezus Chrystus, i dlatego wynikają z tego różne przeinaczenia Biblii, bo tego nie można inaczej nazwać, tylko przeinaczenia w rozmyślaniu nad Biblią, w rozumieniu jej, i dlatego ludzie są wprowadzani później w błąd, a jak wiadomo, w ich życiu będzie działo się to, w co będą usilnie wierzyć. Także jeżeli będą wierzyć w kłamstwa, to też im się stanie, jednakże będą mieć to, o czym myślą. Są takie różne przekonania wśród ludzi, bo niektórzy myślą, że mają wiele objawień i to, co ich dotknęło, to, z czego doświadczają, jest właśnie takim samym cierniem, jaki miał Paweł. No ale cóż, Paweł miał ogrom objawień, Paweł był potężnym mężem Bożym, więc jeżeli ktoś chce się równać z apostołem Pawłem, to może być, że jeżeli źle rozumie kwestię jego ciernia, to wtedy będzie sam w takim dole, z którego będzie mu później ciężko się wydostać. I dlatego będę chciał tutaj trochę pomówić o tym, o cierniu Pawła. Faktycznie, ja rozmyślałem nad tym już dawno temu, jednakże ostatni film, który znalazłem na kanale Hesed, z drugiej strony o tym cierniu Pawła również mówił kiedyś Curry Blake, taki dosyć znany i znakomity nauczyciel Bożego Słowa zza oceanu. Także chciałbym teraz, posiłkując się pewnymi nagraniami, przybliżyć wszystkim ten temat, bo ja ten temat ogólnie znam, ale akurat teraz zostałem tak trochę przyspieszony w tej kwestii i chciałbym się z wszystkimi na ten temat podzielić, bo jestem przekonany o tym, że każdemu z nas przyniesie to korzyść. Ja tutaj przytoczę ten fragment, z którego pochodzi właśnie ten cierń, albo w zależności od przekładu biblijnego nazywany jest czasami ościeniem w ciele Pawła, a ten fragment pochodzi z drugiego listu do Koryntian, z dwunastego rozdziału, z wersetów od siódmego do dziesiątego.
Można by było przeczytać troszkę więcej i wcześniej, i później, ale już ten fragment, który chcę przytoczyć, zawiera w kontekście swoim wszystko to, o czym chcę powiedzieć. A ten fragment brzmi tak. Aby zaś nie wynosił mnie zbytnio ogrom objawień, dany mi został oścień dla ciała, wysłannik szatana, aby mnie policzkował, żebym się nie unosił pychą. Dlatego trzykrotnie prosiłem Pana, aby odszedł ode mnie. Lecz Pan mi powiedział, wystarczy ci mojej łaski, moc bowiem w słabości się doskonali. Najchętniej więc będę się chlubił z moich słabości, aby zamieszkała we mnie moc Chrystusa. Dlatego mam upodobanie w moich słabościach, w obelgach, w niedostatkach, w prześladowaniach, w uciskach z powodu Chrystusa. Albowiem ilekroć nie domagam, tylekroć jestem mocny. I tutaj ten fragment omawia dokładnie, o co chodzi mi w tym nagraniu. Już sam fragment tłumaczy, że ten cierń albo oścień został wysłany Pawłowi, jest to po prostu wysłannik szatana. Czyli jak wiadomo, choroby są dawane za sprawą szatana, tak samo ten oścień. Ale ten oścień, czym on tutaj jest? Tutaj jest wyraźnie wyjaśnione, jest to oścień dla ciała, wysłannik szatana. On został dany przez diabła po to, aby policzkował Pawła, a jak wyglądają te policzki? No, troszkę dalej jest tutaj opisane. W obelgach, w niedostatkach, w prześladowaniach, w uciskach. I o to chodziło Pawłowi, bo kiedy prosił Boga, ażeby ten oścień został od niego usunięty, Bóg mu powiedział, że wystarczy mu, Pawłowi, jego łaski, bo moc jego doskonali się w słabościach. Jeżeli ktoś jeszcze myśli, że ten oścień, którego doświadczał Paweł, to była choroba, bo fragment, który tutaj chcę jeszcze poruszyć i dodać do całego tego rozważania, pochodzi z listu apostoła Pawła do Galacjan, szóstego rozdziału, z wersetów od dziesiątego do siedemnastego. I tam są słowa, które wypowiada apostoł Paweł, które pisze, które mogą świadczyć o tym, że apostoł Paweł był w swoich prześladowaniach na coś chory. Przychodzi na myśl tutaj od razu jakaś choroba oczu, bo apostoł Paweł tak to właśnie ujmuje. Jednakże odnośnie różnych przekładów Biblii tam są użyte trochę inne słowa, które nie wskazują na chorobę. Jedne tak, inne nie.
Przeczytam teraz ten fragment. Przeto póki czas mamy, dobrze czyńmy wszystkim, a najwięcej domownikom wiary. Patrzcie, jak wielkimi literami własnoręcznie do was napisałem. Ci wszyscy, którzy chcą się podobać od strony cielesnej, zmuszają was do obrzezania, byle tylko nie cierpieć prześladowania dla krzyża Chrystusowego. Bo nawet ci, którzy poddają się obrzezaniu, sami zakonu nie przestrzegają, ale chcą, abyście wy się obrzezywali, by mogli z ciała waszego się chlubić. Co zaś do mnie, niech mnie Bóg uchowa, abym miał się chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża Pana naszego Jezusa Chrystusa, przez którego dla mnie świat jest ukrzyżowany, a ja dla świata. Albowiem ani obrzezanie, ani nieobrzezanie nic nie znaczy, lecz nowe stworzenie, a pokój i miłosierdzie nad tymi wszystkimi, którzy tej zasady trzymać się będą, i nad Izraelem Bożym. Odtąd niech mi nikt przykrości nie sprawia, albowiem ja stygmaty Jezusowe noszę na ciele moim. Tutaj przeczytałem ten fragment z Biblii Warszawskiej. Teraz przeczytam z Biblii Gdańskiej, ale już tylko sam początek, ażeby zobaczyć, czy w każdym przekładzie Biblii apostoł Paweł pisze, że wielkimi literami pisał do ludzi, do których pisał, czyli do Galacjan, do mieszkańców Galacji, i co może sugerować jakąś chorobę oczu. W Biblii Gdańskiej pisze tak. Przeto tedy, póki czas mamy, dobrze czyńmy wszystkim, a najwięcej domownikom wiary. Widzicie, jakim długi list wam napisał ręką moją. Także tu widzimy, tutaj w przekładzie Biblii Gdańskiej mamy mowę o długości listu, nie wielkości liter. Zobaczmy do uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej. W Biblii Gdańskiej jest napisane tak. Widzicie, jaki długi list napisałem do was własnoręcznie. Więc coś tutaj jest nie tak. Nie można, jak widać, porównywać tych przekładów, że apostołowi Pawłowi chodziło o chorobę oczu, bo odnośnie innej choroby chyba ludzie tak bardzo nie są przekonani, jak właśnie o rzekomej chorobie oczu apostoła Pawła. Biblia przekładu S N P, czyli Pismo Święte Starego i Nowego Przymierza, wydanie pierwsze z dwa tysiące osiemnastego roku, tak to ujmuje. Zauważcie, jak wielkimi literami własnoręcznie do was piszę. Także ten przekład sugeruje chorobę. Nowa Biblia Gdańska znowuż pisze tak. Zobaczcie, jak długi list napisałem wam moją ręką. Także tutaj jesteśmy niejednomyślni. Żadne z tych przekładów nie są jednomyślne w tym, co tłumaczą. Także nie można mieć pewności, że faktycznie chodziło Pawłowi o jakąś chorobę, którą rzekomo miał. No ale dobrze, wróćmy trochę do podstaw.
Jak wiadomo, że chorobę daje diabeł, tutaj zresztą apostoł Paweł też mówi, że ten cierń, który on miał, pochodzi od szatana, jest to wysłannik szatana, więc proszę zwrócić uwagę na jedno. Czy apostoł Paweł, który miał taką mnogość objawień, był naprawdę potężnym mężem Bożym, on też dokonywał cudów, czy jemu Bóg odmówiłby uzdrowienia? O co de facto go prosił? Prosił go trzy razy, ażeby ten wysłannik szatana odstąpił od niego. Jednak Bóg powiedział, że wystarczy Pawłowi Bożej łaski, bo moc doskonali się w słabości. Tak więc, czy kiedy Pan Jezus był tutaj na ziemi, uzdrawiał mnóstwo ludzi, prawdę mówiąc wszystkich ludzi, którzy tego chcieli, On ich uzdrawiał. Czy odmówiłby tego samego apostołowi Pawłowi? Tak szczerze mówiąc, jest mi ciężko w to uwierzyć, bo Bóg, który chce uzdrawiać wszystkich ludzi, apostołowi Pawłowi akurat odmówiłby tego przywileju. Także widzimy dokładnie, że tutaj, jeśli chodzi o oścień, który dręczył Pawła, o ten cierń w jego ciele, to nie była choroba, to było to prześladowanie, to było to wszystko to, czego doświadczał Paweł w związku z głoszeniem Ewangelii Bożej, bo on cierpiał tak samo, w zasadzie on cierpiał podobnie jak Jezus, kiedy był tutaj na ziemi. Bo kiedy Paweł cierpiał, miał ten oścień, Pan Jezus już był od jakiegoś czasu w niebie, a apostoł Paweł głosił tę Ewangelię i przeżywał właśnie podobne cierpienia, bo Pan Jezus cierpiał w związku z tym, co głosił. I apostoł też, kiedy Paweł głosił to, co miał głosić, co nakazał mu głosić Pan Jezus, więc cierpiał podobnie jak on. Więc tutaj nie można się przyczepić do tego, że apostoł Paweł był chory i Jezus pozostawiał go w tej chorobie, bo niektórzy ludzie mają słowa apostoła Pawła za wymówkę, dlatego że sami nie mogą doświadczyć uzdrowienia. A jak wiadomo, uzdrowienie doświadcza się przez wiarę w słowa Jezusa Chrystusa, bo On chciał wszystkich uzdrawiać, On uzdrawiał swoich pobratymców, On uzdrawiał Izraelitów, Izraelitki, ale uzdrawiał też pogan. Jeżeli ludzie przyszli do Niego z wiarą w sercu, tacy właśnie doświadczali uzdrowienia. I tym ościeniem, tak jak powiedziałem, było prześladowanie. Przecież Paweł wiele razy był w więzieniach. Paweł przeżywał różne nieszczęśliwe wypadki, no bo inaczej tego nie mogę nazwać. On był kamienowany, on był bity, on był poniewierany, on był głodzony. Kiedy musiał, to cierpiał zimno, cierpiał głód i to właśnie był ten oścień, który przysłał szatan. A Bóg nie chciał tego ościenia go pozbawić, dlatego że to, co dla niego robił, było wystarczające. Ta łaska, którą Bóg mu wyświadczał, to było to, co Pawłowi wystarczało. Przecież nawet wąż go ugryzł i gdy w ciągu kilkunastu nawet sekund Paweł powinien paść martwy po ugryzieniu tego węża, to on przeżył.
I ludzie, którzy to widzieli, się bardzo zdziwili. I wtedy niektórzy na pewno z nich uwierzyli w Boga. Przecież Paweł był Izraelitą, był faryzeuszem i dlatego doskonale wiedział, do czego odnosi się ten cierń, który otrzymał. A on odnosił się zawsze do ludzi, dlatego że Paweł powiedział, że tym cierniem były obelgi, niedostatki, prześladowania, uciski. Tak więc powinniśmy już na tym etapie mieć pewność tego, że to nie chodziło o chorobę, to chodziło o prześladowania. I mimo że apostoł Paweł chciał, ażeby Bóg zabrał mu ten cierń, to on sam dobrze wiedział, że lepiej jest mu być tutaj na ziemi, bo to, co robi, jest właśnie pożyteczne dla innych ludzi. Nie tylko dla niego, ale dla wszystkich. Także powtarzam kolejnym razem, że ten wysłannik szatana to zawsze odnosi się do człowieka. Ludzie przychodzili, ludzie poniewierali Pawłem, czy Paweł był w więzieniu, czy Paweł był gdziekolwiek, ale w swojej służbie zawsze miał przeciwności. Zawsze diabeł podsyłał mu kogoś, kto go nękał, kto go obdzierał z szat, kto go ziębił, kto go utrzymywał w głodzie. I to jest właśnie ten wysłannik szatana. To nie jest choroba, bo apostoł Paweł miał wystarczającą ilość wiary, ażeby sprawić, aby Bóg go uzdrowił, gdyby tego potrzebował. Oprócz tego, jak wiadomo, apostoł Paweł, zanim stał się apostołem Pawłem, to nazywał się Szaweł, pochodził z Tarsu i on był jednym z największych prześladowców chrześcijan, bo uważał chrześcijan za sektę i Pana Jezusa również za sekciarza, za tego, który tę nową sektę, którą stworzył, czyli chrześcijaństwo, więc należało zniszczyć wszystkich chrześcijan. I apostoł Paweł to robił. On był podczas kamieniowania Szczepana, on był podczas różnych innych egzekucji, ale to, co na niego spadło, to prześladowanie, to nie była jakaś kara od Boga, przynajmniej nie w moim rozumieniu. Po prostu to samo przeżywał on, co przeżywali ludzie, kiedy on ich uciskał. Ale to nie była żadna kara, ale po prostu doświadczał tego samego, czego doświadczali chrześcijanie z jego ręki. Zresztą chrześcijanie po dzień dzisiejszy doświadczają tego samego, a czasami, no może nie gorszych rzeczy, bo apostoł Paweł również doświadczył najgorszych rzeczy, przecież był kamieniowany, ostatecznie został ścięty, ale no takie jest życie chrześcijan. I tak było dwa tysiące lat temu, jak i dzisiaj w niektórych miejscach świata jest ono podobne. Ludzie giną za wiarę w Jezusa, ludzie są prześladowani i jak widać od dwóch tysięcy lat, mimo że ludzkość jako tako się trochę zmieniła, ale metody walki z chrześcijaństwem, które bardzo wielu osobom po prostu nie pasuje, to te metody się nie zmieniły.
Także można samemu poszukiwać, o co dokładnie chodzi z cierniem Pawła, ale nie tylko jeśli chodzi o ten temat, bo warto wiedzieć i koniecznym jest wręcz wiedzieć, ażeby nie wyrywać poszczególnych z kontekstu, bo jakoby faktycznie coś odnosiło się do tego, o czym myślimy. Trzeba przeczytać dany fragment w kontekście, nawet czasami czytając pełną księgę, bo wówczas nie ulegniemy zwiedzeniu. Poza tym najlepsze jest, ażeby znać dokładnie naturę Boga i wiedzieć, czego się można po nim spodziewać. Czego On jest autorem, czego autorem jest diabeł, co Bóg pochwala, czego Bóg chce, jaka jest jego natura, ażeby po prostu nie popaść w takie omamienie, w taki błąd, żeby później nie przypisywać mu, że On daje choroby, bo wtedy zmienimy całkiem o nim zdanie i będziemy mówić o nim jako o kimś, kto jest autorem chorób, kto jest wręcz sadystą. Przecież Pan Jezus, kiedy przyszedł na ziemię, On uzdrawiał, więc jak może On uzdrawiać, za chwilę dawać choroby, albo Ojciec daje choroby, Pan Jezus przychodzi, sprzeciwia się Ojcu, zaczyna uzdrawiać ludzi. Przecież w Biblii jest mnóstwo miejsc, kiedy Pan Jezus uzdrawiał ludzi. Mało tego, apostoł Jan napisał, że tylko tyle zostało napisane, co jest wymagane do tego, żeby ludzie uwierzyli w Pana Jezusa, ale cudów, jakich Pan Jezus dokonał na ziemi, kiedy tutaj był, kiedy chodził, kiedy żył, jest taka ilość, że nie ma takich ksiąg na ziemi, które by pomieściły wszystkie te cuda. Więc proszę sobie wyobrazić, jak wiele dobrych rzeczy, jak wiele dobra, jak wiele cudów Pan Jezus dokonał, które nie są spisane, a spisane są tylko te, ażeby ludzie uwierzyli. I to powinno wystarczyć. Więc nie doszukujmy się czegoś, czego Biblia nie zawiera. Nie doszukujmy się czegoś, co stoi w zaprzeczeniu Bożej natury, natury Jezusa, bo przecież On był i nadal jest, przecież żyje cały czas i On tu powróci na sąd. Nie doszukujmy się tutaj czegoś, co będzie sprzeczne z Jego naturą, bo On jest widzialnym obrazem Boga niewidzialnego. A jaki On jest? No jest dobry. Podkreślam, że cierń to nie była choroba, bo cierń zawsze, nie tylko w wypadku apostoła Pawła, ale jeszcze jest to opisane w Starym Testamencie, że cierń zawsze odnosił się do kogoś, kto był prześladowcą i ktoś był prześladowcą i uciskał inną osobę. W tym przypadku, w przypadku Pawła, jest napisane tylko tyle, że jego cierniem były właśnie te prześladowania. To były prześladowania z ręki innych ludzi. Nie z konkretnej osoby, ale ten cierń pochodził od innych ludzi.
Ludzie Pawła uciskali, ludzie Pawła męczyli. Ostatecznie go zamęczyli, ale no taka była misja apostoła Pawła. Bo Paweł był zamordowany przez ludzi, którym on wcześniej służył. Zanim został apostołem Pawłem, a był Szawłem, Szawłem z Tarsu, on był prześladowcą chrześcijan. Dla ludzi, którzy zabili go na samym końcu jego drogi, kiedy on stał się wiernym uczniem Jezusa Chrystusa. Bo szatan dał Pawłowi ten cierń, oścień, ażeby on za bardzo nie wynosił się, bo przecież miał mnogość objawień, miał naprawdę potężne zasługi, jeśli chodzi o pracę dla Boga i diabeł chciał go jak najbardziej przykrócić, jak najbardziej go staranować wręcz. Na szczęście mu się to nie udało. I Paweł dokonał tego, czego dzisiaj ciężko jest szukać u chrześcijan, którzy też doświadczają właśnie takich jak Paweł prześladowań. Paweł, pomimo tych wszystkich prześladowań, nigdy nie zaparł się Jezusa Chrystusa i dotrwał aż do końca. Można powiedzieć, że on ukończył biegu, jak to sam podkreślił oraz zapisał w drugim liście do Tymoteusza w czwartym rozdziale, apostoł Paweł napisał tak: Biegu dokonałem, wiarę zachowałem, a teraz czeka mnie wieniec sprawiedliwości, który mi w owym dniu da Pan, sędzia sprawiedliwy, a nie tylko mnie, lecz i wszystkim, którzy umiłowali przyjście Jego. Apostoł Paweł, mówiąc o owym dniu, miał na myśli dzień zmartwychwstania, tak uważam. Uważam, że on miał na myśli dzień, kiedy już będzie z Panem. Dzień zmartwychwstania. Tak też na koniec powiem, ażeby Boga nie posądzać o to, że człowieka wychowuje chorobą, czy zsyła na człowieka choroby, bo wtedy całkowicie możemy zmienić o Bogu zdanie. To jest tylko wymysł ludzi religijnych, bo oni twierdzą, że Bóg ich nie chce uzdrowić tylko dlatego, że On na nich tę chorobę zesłał, albo że On chce ich wychować tą chorobą. Nie, to nie jest tak. Przecież od Boga pochodzi tylko dobro, co zapisane jest w liście Jakuba w pierwszym rozdziale, siedemnastym wersecie, że wszelki dar dobry i wszelki dar doskonały pochodzi z góry i zstępuje od Ojca światłości, u którego nie ma zmiany ani cienia zmienności. Tak więc takim myśleniem nie fałszujmy Słowa Bożego, czy to świadomie, czy nieświadomie, ale poznajmy Biblię, bo faktycznie możemy sami siebie zmylić i ludzi, którzy nas słuchają, tak samo. Błogosławię wszystkich, Ewangelist Dawid.